TikTok wypuścił rewelacyjny generator obrazków, który pobił najlepszy model od Google'a Nano Banana. ByteDance, firma, która jest za TikTokiem, pokazała nowe narzędzie Seedream cztery zero. Wpisujesz opis, a program generuje obraz. Główna różnica to szybkość. Obrazy w jakości dwa K powstają w niecałe dwie sekundy, to znacznie przyspiesza pracę. Program łączy generowanie nowych obrazów z edycją istniejących. Możesz usunąć obiekty ze zdjęć albo zmienić oświetlenie, pisząc zwykły tekst. ByteDance twierdzi, że ich generator pokonał podobne narzędzie Google'a w trzech kategoriach. Lepiej rozumie polecenia, jest dokładniejszy, no i tworzy ładniejsze obrazy. Ja przetestowałem, jak to działa w praktyce. Wpisałem kobietę w czerwonej sukience jedzącą lody na plaży w Ibizie w fotorealistycznym stylu. Otrzymałem bardzo przekonujący obraz, no a potem nie mogłem się oprzeć i zrobiłem z tego filmik. Następnie kot w garniturze siedzący przy biurku, pijący kawę w stylu Pixar. Program świetnie sobie radzi z różnymi stylami graficznymi. Na koniec brokuł prowadzący prezentację na konferencji technologicznej. Brzmi dziwnie, no ale efekt był spójny, a tekst na prezentacji za nim wygląda naprawdę dobrze, więc też zrobiłem z tego krótki filmik. Koszt to około trzech centów za jeden obraz przy standardowej rozdzielczości. Generator jest dostępny przez platformę Volcano Engine ByteDance, no i u partnerów takich jak Fal A I albo Freepik. Zostaw komentarz link, jeśli chcesz dostać linki do strony z projektem oraz gdzie go można użyć.